Witam Państwa serdecznie z okazji zbliżającego się nowego roku 2020. Chciałbym wszystkim akwarystom, ale nie tylko, także tym, którzy oglądają mój kanał z różnych innych powodów, życzyć wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo szczęścia. Akwarystom udanych zbiorników, żeby spełniły się Wasze marzenia na ten nowy rok, żeby woda zawsze miała odpowiednie parametry, żeby Was nie atakował glon, żeby Wam się rybki rozmnażały chętnie i często. Czego można jeszcze życzyć akwarystom? W zasadzie chyba najważniejszym życzeniem <clears throat> to, żeby nam nigdy akwaria nie pękły. Najwięcej kłopotów z tym zawsze mamy. No i tak, moi drodzy, to będzie już chyba trzeci rok, kiedy jestem na YouTubie w sekcji akwarystycznych zanudzaczy. Mam nadzieję, że ten kanał co nieco tam pomaga osobom początkującym, takim, którzy dopiero zaczynają swoją zabawę ze zbiornikami, z akwarystyką. Z tego, co czytam w komentarzach, czy z tego, co <clears throat> przychodzi na mail, wnioskuję, że chyba jednak tak. Jakiś tam start każdy może sobie obejrzeć, zobaczyć, przemyśleć i rozpocząć swoją przygodę z akwarystyką już tak ciutkę mądrzejszy. Zachęcam wszystkich początkujących akwarystów do oglądania jak największej ilości kanałów akwarystycznych. Musicie sami sobie wybrać, które Wam odpowiadają, które przyniosą Wam odpowiednią wiedzę. No na to niestety nie ma rady. A najważniejsze to doświadczenie. Powolutku, z każdym miesiącem Wasze akwaria będą wyglądać lepiej. I tego Wam wszystkiego życzę na ten nowy rok 2020. Piękna, okrągła liczba. Serdecznie dziękuję za uwagę. A, i najważniejsze, dobrej i mocnej imprezy sylwestrowej, ale takiej, żeby Wam goście do akwariów łap nie pchali. <laughs> Do zobaczenia w przyszłym roku. Trzymajcie się, pa.